Za długie rany pan został.
O!
Pod kątem prostym trzeba ciągnąć.
Co? Dobrze. Ja myślę, Kuba.
Całe w mchu, nie?
To było całe, to, to, to jest po prostu na, na Teraz jeżeli chodzi o ten pomnik, to <laughs> jakby pan przyjechał kilka dni później, to prawdopodobnie by już było to zrobione, cośmy mówili. Czyli oto chcemy, to się odbije, zostaje twarde i nowa wylewka.
Czyli to byście oczyścili.
O, tu pan Waldek obiecuje to zrobić. Panie Waldku, o prawda? A pan, e, pan, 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 pan Jakub Jakubowski ma to na biało, to na ciemno. Czyli przywrócić stan. Żadna jakaś rewolucja.
Jasne, że tak.
Tak, bez jakichś tam uzgodnień, bo niczego nowego elementu nie wprowadzamy.
Jasne.
To na czarno, Tomek obiecał, pan doktor Manko, że wróci metalowy, nie wiem, też gwiazda chyba.
No bo tu widać, że było jakoś przytwierdzane, nie?
Tak, była, są zdjęcia, że była metalowa chyba taka gwiazda.
Tak. Ingerencji.
Co myśmy zrobili? No odkrzaczyliśmy to, z tym, że tutaj moi koledzy to mówią ciąć więcej.
Ja mówię, wyciąć resztę to zawsze, zawsze może. Żadna, żaden nagrobek nie został naruszony, opuszczony i tym podobne. Jakaś jedna czwarta jest, wie pan, wygrabiona. O, pan. Drzewa tego odhaczania był ogrom pracy. Pracowaliśmy cały styczeń, luty, no i praktycznie w marcu. I to jest przygotowane do wywiezienia.
Ale tam strona.
Ale to dobrze, to teraz jest do sfotografowania. Widać, jaki ogrom pracy został wykonany.
Wie pan, te duże drzewa, żadne nienaruszone, doprowadzone do porządku, jakieś opadające konary, złamane i tak dalej zostały po, po,
Nie, to jest niesamowite tutaj. W sensie, że no tak mówię.
Tak? Tak pan mówi. Dobrze. Wie pan, wy, wynieśliśmy, wynieśliśmy, wy, wynieśliśmy tutaj też
Ale co więcej, ja tak uważam.
A to jest ważne.
parę, parę worków śmieci. To jest tak, to są butelki tego. Także tych nagrobków dużo po prostu nie ma.
Tam jeszcze są taki, taki moment z tymi nagrobkami tam dalej.
No właśnie, zobaczmy, bo tam się nie było, nie mogliśmy się dostać poprzednim razem.
No, no widzi pan, nie można się było dostać, prawda?
Tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś jeszcze dwa jest takie, czy trzy, o tutaj po tej stronie.
Tak. O. O tutaj to było ostatnie wycięcie tych nagrobków. No to też trzeba... E, e,
To jest tak naprawdę, to jest tylko taki element stabilizujący macewę, tak?
Pomnika?
Ale to
Ale to, ale to jest na grobie, czy to nie jest?
trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć, ale jeżeli była macewa, to musiał być grób.
Trudno powiedzieć. Tam, tam moim zdaniem ewidentnie jest, tylko urwali nagrobek, bo widać, zobaczcie.
Tak.
No.
Jak tutaj jest chyba nie. Gdzie jest wschód? Rozumiem, że tam.
Tak.
Tak.
Tu jest południe, tam jest chyba tam
Tak, tak.
Tu, tu jest kamień nagrobny, który tu stał.
Mhm.
Tak, czyli ta macewa taka.
Urwali go.
Tak, tak, to zabrali, to ten nagrobek został.
A, y, a jego wzmoc, jakby te, to, co go stabilizowało i to, co przy, stał, le, le, leżało na, na szczątkach, cały czas tu jest, tak?
No tak, tak.
Yy, I groby żydowskie są orientowane na wschód, w stronę Jerozolimy.
To, to tam jest, tak, tam to.
Trochę tych nagrobków, no to też na logikę, rośnie za blisko, po co ma to rozwalać? To trzeba było usunąć. Tutaj o, jakby rosło dalej, to by się to rozwaliło, o, po prostu.
No. Aha. Tylko drzewem obok korzenie jest.
Tak. A, a tutaj tak, o, o, to pan zauważył. Nagrobek, ale jest przyrośnięty już drzewem, no.
Drzewo rośnie.
To już tego drzewa trudno usuwać.
To już on tak...
Ale najważniejsze, wydaje mi się, że ominęło to drzewo ten grób mimo wszystko.
Korzeń opadł.
No, no, no może tak, to może
Obeszło go.
Ale ko korzeń go ładnie, korzeń go ładnie przytulił tu.
tak. To znaczy... Tak, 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 tak. Właśnie, trzyma go. Znaczy tam, e, nie wiadomo, bo wie pan, e, je, je, jeżeli to był grób w ziemi, to tam to, to drzewo wyrosło na człowieku, e, a później pojawiło się tutaj płyta, to więc co e, zostało.
Może, może, mo...
Jeżeli to było to gdzieś tam wymurowane, to może te korzenie są z boku, chociaż nie sądzę. No, ale to, to, to już jest, że tak powiem, pomnik czasu.
No to jest przykre, że tutaj się nie, niewiele zachowało i yy, nie macie szansy zobaczyć, jak to tak naprawdę wyglądało.
Jak to było? Zdjęć jakichś nie ma z tego, z powstania tego
Nie, przedwojennych zdjęć cmentarza żydowskiego nie znamy, nie znamy.
Ja nie znam, ja nie znam. To nie, zna, to nie znaczy, że nie ma. To nie znaczy, że nie ma.
Tak, może gdzieś tam są. Ale tak jak teraz Dom Kultury, co prowadzi akcję Dawny Radzyń, oni zbierają, publikują, poszukują wszystkie stare zdjęcia, to wie pan, jeszcze się nie pojawiło zdjęcie z żydowskiego cmentarza.
cmentarza.
Zdjęcie z czasów przedwojennych, gdy ten cmentarz normalnie funkcjonował.
Ale takie zdjęcia generalnie na cmentarzach Żydzi robili, jak już była era fotografii, to robili, bo zazwyczaj było tak, że bo w ogóle nagrobek się stawia...
No tak, no to dwudziestolecie.
Mm...
Dzień dobry. Dzień dobry, pan Tomek.
Dzień dobry, panie Tomaszu, miło mi. Jestem naprawdę, nie wiem, czy to odpowiednio na cmentarzu powiedzieć, wbity w ziemię, bo już nie chcę, nie chcę tu na wieczne zostawać, ale, ale jestem pod wielkim wrażeniem,
To tutaj panu profesorowi wszystko trzeba zawdzięczyć. On tu spina i tak,
Nie, nie, no tutaj pomagali mi.
Wydzwania, informuje.
że tak powiem, nas tak motywuje takim spiritus movens.
Pomagali mi ludzie. Pomagali mi, pomagali.
że robili Żydzi zdjęcia, jak stawiano nagrobek, bo żydowska żałoba jest podzielona na kilka etapów, ale ogółem trwa rok.
No. Mhm.
I po roku stawia się nagrobek. To zakańcza cały proces żałoby. I już w erze fotografii powstał zwyczaj, że rodzina się gromadzi i dokumentuje to.
Dokumentuje to.
Żydzi nie balsamują zwłok, więc nie można ich przechowywać w kostnicy. Trzeba szybko pochować, bo, bo ciało się rozkłada. Więc pogrzeb to w czasach jeszcze jak się nie rozchodziły tak szybko informacje, nie było telefonów, to y, kilka osób przyszło, rabin, pochowali i do widzenia.
I w tym samym dniu.
Y, I dopiero w rocznicę śmierci można było wszystkich zebrać do kupy i ludzie się fotografowali. Y, I to było to, to, to wydarzenie, tak?
Moją wizją, moim marzeniem jest, żeby tych drzew zostało jak najwięcej i żeby to był taki park, gdzie rosną drzewa. To są lipy, klony, jesiony. Najwięcej jest lip, klonów i jesionów. Nie ma kasztanowców, nie ma dębów, jest ze dwa, trzy większe drzewa owocowe, Taki po prostu park. Gdzie te macewy umiejscowi- zostaną umiejscowione i w jaki sposób, to jakby sprawa dalsza. I, i teraz jest takie e, pytanie. Szczerze mówiąc, moi koledzy wszyscy mówią, że tu jest za dużo tych, e, tych, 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 tych drzewek.
Tych, tych drobnych drzewek.
Ja się upieram, dajmy im przeżyć ten rok, zobaczymy w jesieni, jak się zazielenią, jak mocno będą tutaj po prostu zacieniać, bo wyciąć zawsze można, nasadzić nigdy nic, niczego już nie dosadzimy.
Z jednej strony z punktu widzenia tradycji, żeby tam drzewo, korzenie, żeby rozbijały te szczątki, to nie jest korzystne, ale z drugiej strony mamy ty tak mało tych terenów zielonych, że też tak karczować do,
Tak. Do łysa to
Tak.
do łysego, to też nie,
nie.
Tak, tak, tak.
ja osobiście te, nie czuję tego.
Mieszkańcy też Radzynia traktowali to jako e, takie płuca, e, takie małe płuco tutaj e, pod tym Radzyniem i, i zrobienie z tego łąki e, to by było moim zdaniem
Nie, nie, no to, to, to nie, nie wchodzi w grę.
A panie Tomaszu, pan mi opowiadał kiedyś o tym, yy, o tym grobie wojennym, o tym miejscu.
Jak to był pan Aptowicz i on w dzień we współpracy on tam z ramienia Towarzystwa Izrael Polska, jeszcze za burmistrza pana Kowalczyka udało się wspólnymi siłami tam postawić w centrum miasta kamień z taką tablicą pamięci upamiętniającą społeczność żydowską.
Mhm.
I on tutaj był.
Mhm.
I on też tam badał te, te, te książki tam na Wizji na historyczne.
Mhm.
I on mówi, że tam była ostatnia jakby taka egzekucja tych Żydów, którzy pozostali do czyszczenia getta.
Mhm.
I Niemcy ich potem dołek.
I gdzie on pokazał, że to jest?
On tam wskazywał, że gdzieś to w tamtym miejscu. Według tak, on mówi, o to to pewno to to dołu.
A pan jakby miał pokazać, to
No ja tam nie sądzę, że Niemcy by chcieli ściągnąć daleko, to węgiel, to oni byli bardzo, to była jak, jak fabryka.
to byłoby dużo ludzi, nie?
Myślę, że tam grupa z pięćdziesiąt osób na pewno zostawili, która by to wszystko czyściła.
albo ciemny brąz, tak jak było, bo on tu się też zmieniał.
Może być też czerń po prostu.
Może, może być i czerń. Może być i czerń. Podobną macewę zamienioną na toczek do ostrzenia widziałem w Wohyniu. Nie spodziewałem się, że jest również w Radzyniu, bo to było tak zachaszczone, że tego nie było widać. Kiedy na początku grudnia <laughs> zajęliśmy się, postanowiliśmy się zająć tą, tym cmentarzem, powiedziałem Mirkowi, Mirek, może byś się włączył i pomógł. A Mirek mówi, a ja w dwa tysiące siódmym
Ósmy.
czy ósmym, w dwa tysiące siódmym roku chyba pisałem, ja w dwa tysiące siódmym roku Znalazłem tą macewę gdzie?
No tych tak.
Na posesji u teściów, tak?
Tak, tak.
U teściów.
Tą, tą pan, pan
O tą,
Tak, tak.
znalazł.
o tą. Mówi i przyniosłem. I przysłał mi na dowód zdjęcia. I mam te zdjęcia, w którym Mir, Mirek w dwa tysiące siódmym roku jest z tą tutaj macewą.
Ja panu, państwu mogę tylko powiedzieć, że to jest dolna część macewy. Ona była, tu by się kontynuowała.
Mhm.
Bo tu jest zawsze na dole, jest taka sentencja yy, akrostych, tak? Yy, czyli te, są konkretne pięć liter, taf, nun, cadik, yy, bet, hej.
Mhm.
I to z, od słów niech jego albo jej dusza zostanie wplątana w węzeł życia wiecznego.
Mhm.
To jest w zasadzie tak, tak jest na każdym nagrobku. A tu mamy jego, jak się Denat nazywał, tak? On się nazywał, to znaczy przede wszystkim on się nazywał Cwi, a był synem Jehudy. A tu widać, gdzieś jest nazwisko, ale to jeżeli to jest odpowiednio stary nagrobek, to tego nazwiska tu nie będzie.
Tak. O, widzi pan.
A, moment. Nie, to już to nie jest nazwisko, to jest błogosławionej pamięci.
A tu u góry oto.
To będą takie długie sentencje, tu nie będzie...
To pokazywałem.
Tak, mam to zdjęcie.
Tak.
To będą takie długie sentencje w stylu kroczył drogą sprawiedliwych.
Aha.
Tu nie będzie, tu zazwyczaj rzadko są takie dane, takie, takie twarde, typu
O osobie, tak?
O, tak, tak, tak wyglądał też ten, ten cmentarz wtedy, w dwa tysiące dziewiątym roku.
data.
Ale oto...
Różne jest jakby rozplanowanie tych informacji na nagrobku. Myślę, że te dane dotyczące daty śmierci niestety y, są utracone, bo były na szczycie z kolei tej macewy.
Ale od tego też był taki toczek do ostrzenia zrobiony, bo tu jest o, otwór
Tak,
Nie, nie, to na
kwadratowy.
tak, to,
pewno, tak, tak,
Tak, to o tym mówimy właśnie.
to był toczek, tak.
tak, tak, o tym mówimy, to był
Tak.
Tak.
toczek odeskalowy otwór.
Jeszcze widać, że wy, wygładzone.
Tak,
Dobry.
Tak.
tak.
No.
To jest macewa chyba z początku dwudziestego wieku. To jest taka jedyna tutaj na tym cmentarzu, że tak powiem.
To musicie Państwo trochę dać mi światła. To wygląda na tuż przed wojną. To jest trzydziesty piąty albo trzydziesty ósmy rok. To przede wszystkim bardzo chciałem Wam wszystkim podziękować za robotę, którą tutaj dla nas wykonujecie, bo, bo robicie to z własnej woli i z po prostu z potrzeby serca i, i, i po prostu jest to dla nas nieoceniona pomoc. Po prostu dla nas, dla nas kontakty z lokalnymi społecznościami i ich współ, współpraca z nimi przy zachowaniu miejsc pamięci i cmentarzy jest absolutnie kluczowa. Po prostu nas jest za mało i mamy za mało środków, żeby to robić w sposób efektywny i przy odpowiedniej wymianie informacji i dobrych kontaktach możemy to robić wspólnie i to jest po prostu, jesteście dla nas przykładem tego, jak można to dobrze robić i, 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 i jest to, jest to takie wzmacniające i, mm, i nastrajające optymistycznie.